Myślisz, że znasz Rumunię? Poczekaj, aż to usłyszysz. Wyobraź sobie targ małżeński na szczycie góry, gdzie młodzi ludzie z różnych wiosek spotykają się, aby znaleźć partnera. Brzmi jak coś z innej epoki, ale ta tradycja wciąż istnieje. Teraz wyobraź sobie mroczny zamek, który zainspirował jedną z najbardziej przerażających legend w historii. Mówi się, że okrutny władca karał tam swoich wrogów w niewyobrażalny sposób. Zaintrygowany? Przygotuj się, aby odkryć 10 fascynujących ciekawostek o Rumunii, które cię zaskoczą. Rumunia to kraj położony w południowo-wschodniej Europie, graniczący z pięcioma państwami: Bułgarią, Serbią, Węgrami, Ukrainą i Mołdawią. Ma także niewielki dostęp do Morza Czarnego, co zapewnia ważne szlaki handlowe i turystyczne. Zacznijmy od historii Rumunii, która rozpoczyna się od trzech terytoriów, które przez długi czas podążały odmiennymi ścieżkami: Mołdawii, Transylwanii i Wołoszczyzny. W średniowieczu te księstwa rozwijały się niezależnie, każde zmagając się z własnymi wyzwaniami politycznymi i militarnymi, jednak łączyła je wspólna walka o zachowanie autonomii wobec potężnych sąsiadów. Wołoszczyzna i Mołdawia często znajdowały się pod wpływem Imperium Osmańskiego, płacąc daniny w zamian za uniknięcie inwazji, natomiast Transylwania przez długi czas pozostawała pod panowaniem Królestwa Węgier, a później wchodziła w skład monarchii austro-węgierskiej. Mimo tych różnic tożsamość rumuńska stopniowo się umacniała, łącząc te trzy regiony pod względem kultury, języka i tradycji. Jedną z najbardziej znanych postaci tego okresu był Wład Palownik, władca Wołoszczyzny w XV wieku. Znany ze swojej bezwzględności w walce z Osmanami, stał się inspiracją dla legendy o Drakuli, jednej z najsłynniejszych postaci w literaturze i filmie. Choć jego prawdziwa historia znacznie różni się od fikcji, do dziś jest pamiętany zarówno jako bezlitosny przywódca, jak i symbol rumuńskiego oporu. Nazwa Rumunia ma swoje korzenie w określeniu Cara Romeneasca, które oznacza ziemia Rzymian. To nawiązanie do Rzymu wywodzi się z czasów, gdy tereny te były częścią Cesarstwa Rzymskiego, co pozostawiło trwały ślad w języku i kulturze regionu. Pomimo wieków panowania różnych imperiów, to dziedzictwo nigdy nie zanikło i odegrało kluczową rolę w kształtowaniu tożsamości narodowej. Zjednoczenie trzech księstw nastąpiło dopiero w XIX wieku. W 1859 roku Mołdawia i Wołoszczyzna połączyły się, tworząc Księstwo Rumunii. Później w 1918 roku do kraju przyłączono również Transylwanię, ostatecznie kształtując granice współczesnej Rumunii. Od tego czasu kraj przeszedł przez wiele wyzwań, w tym wojny i zmiany polityczne, ale zachował swoją unikalną tożsamość, będącą wynikiem tej długiej i burzliwej historii. Kiedy zapada noc w Rumunii, miasta nabierają zupełnie innego rytmu. Oświetlone ulice, zatłoczone bary i kluby nocne pełne muzyki pokazują, że kraj ten doskonale wie, jak cieszyć się nocnym życiem. Niezależnie od tego, czy jesteś w wielkich metropoliach, czy w mniejszych miejscowościach, zawsze znajdzie się coś dla tych, którzy szukają rozrywki. W Bukareszcie zabawa nigdy się nie kończy.
Stare miasto zamienia się w tętniące życiem centrum, pełne barów, pubów i klubów dla każdego gustu. Ci, którzy wolą coś bardziej eleganckiego, mogą wybrać się na rooftop bary, skąd roztacza się niesamowity widok na miasto, a przy tym można delektować się drinkami i dobrą muzyką. Natomiast kluby underground to raj dla fanów muzyki elektronicznej, gdzie można tańczyć do białego rana. W miastach takich jak Kluż-Napoka czy Timișoara to studenci nadają ton nocnemu życiu. Imprezy tematyczne, festiwale i wydarzenia plenerowe sprawiają, że nikt nie pozostaje w bezruchu. Scena muzyczna również jest bardzo dynamiczna, od występów międzynarodowych DJ-ów po lokalne zespoły rozkręcające atmosferę w barach i klubach. Dla tych, którzy wolą spokojniejszy klimat, także nie brakuje opcji. Restauracje czynne do późna, winnice oferujące degustacje oraz bary jazzowe z muzyką na żywo to doskonały wybór dla tych, którzy chcą cieszyć się wieczorem w bardziej relaksującym stylu. Rumunia przyciąga uwagę z wielu powodów, a uroda rumuńskich kobiet jest bez wątpienia jednym z nich. Mają wyraziste rysy, często jasną i promienną cerę, a ich włosy mogą być blond, kasztanowe, a nawet rude. Charakteryzuje je naturalna elegancja, która sprawia, że wyróżniają się w każdym miejscu. Ta różnorodność urody wynika z bogatej mieszanki wpływów słowiańskich, latynoskich i bałkańskich, co prowadzi do szerokiej gamy typów urody, zawsze jednak przyciągających wzrok. Ale to nie tylko wygląd robi wrażenie. Wiele Rumunek wyróżnia się charyzmą i pewnością siebie w sposobie bycia. Zwracają szczególną uwagę na detale, zarówno w ubiorze, który jest elegancki i zgodny z najnowszymi trendami, jak i w sposobie poruszania się pełnym gracji i pewności siebie. W rumuńskiej kulturze dbałość o wygląd i prezencję odgrywa ważną rolę, co widać w staranności, z jaką dobierają ubrania i w subtelnych gestach podkreślających ich klasę. Ponadto wiedza i wykształcenie są integralną częścią ich uroku. Wiele z nich zna więcej niż jeden język, interesuje się różnymi kulturami i jest dobrze zorientowanych w sprawach świata. Ta szeroka perspektywa sprawia, że rozmowy z nimi są inspirujące i pełne pasji, pokazując, że ich atrakcyjność to nie tylko kwestia wyglądu, ale także inteligencji, charyzmy i ciekawości świata. Koszty życia w Rumunii zwracają uwagę, ponieważ są znacząco niższe niż w wielu innych krajach. Średnio życie w tym kraju może być o około 53% tańsze niż globalna średnia, co czyni Rumunię atrakcyjnym miejscem dla osób szukających przystępnego stylu życia bez rezygnacji z komfortu. Koszty wynajmu, transportu, jedzenia i rozrywki są na ogół bardziej przystępne, zwłaszcza w porównaniu ze standardami Europy Zachodniej. Mimo to przeciętna pensja w kraju wynosi około 500 euro, co jest znacznie mniej niż w Niemczech, Francji czy Wielkiej Brytanii. Oznacza to, że dla miejscowej ludności koszty życia mogą być wyzwaniem, ponieważ siła nabywcza nie jest wysoka. Wiele rodzin musi rozsądnie zarządzać budżetem, aby pokryć podstawowe wydatki i zachować pewną stabilność finansową.
Rynek nieruchomości dobrze odzwierciedla tę sytuację. Wynajem mieszkania w Bukareszcie kosztuje od 300 do 500 euro, w zależności od lokalizacji i wielkości. W mniejszych miastach ceny mogą być nawet o połowę niższe, co sprawia, że życie poza dużymi metropoliami jest znacznie bardziej przystępne. Rachunki za wodę, prąd i internet są na rozsądnym poziomie, zazwyczaj nie przekraczają 100 euro miesięcznie. Jedzenie to kolejny aspekt, na którym można zaoszczędzić. Zakupy w supermarkecie są znacznie tańsze niż częste jedzenie na mieście, choć restauracje wciąż oferują przystępne ceny w porównaniu do innych krajów europejskich. Obiad w zwykłej restauracji kosztuje około 10 euro, a kawa lub szybka przekąska to wydatek poniżej 3 euro. Transport publiczny jest tani i wydajny. Miesięczny bilet kosztuje od 15 do 25 euro, w zależności od miasta. Dla osób preferujących samochód ceny paliwa są zbliżone do tych w innych krajach regionu, ale koszty utrzymania i podatki są stosunkowo niskie. Pomimo niskich kosztów życia wiele osób w Rumunii musi stosować strategie finansowe, ponieważ przeciętna pensja nie pozwala na zbyt wiele luksusów, jednak dla obcokrajowców otrzymujących dochody z zagranicy lub pracujących zdalnie kraj ten może być doskonałym miejscem do życia na wysokim poziomie przy niższych wydatkach. Rumunia ma około 19 milionów mieszkańców, ale liczba ta była kiedyś znacznie większa. W ostatnich latach kraj zmaga się z poważnym wyzwaniem demograficznym, masową emigracją, zwłaszcza wśród młodych ludzi, którzy szukają lepszych możliwości w innych krajach Unii Europejskiej. Główne powody? Niskie płace, bezrobocie i chęć poprawy jakości życia. Wielu Rumunów wybiera takie kierunki jak Niemcy, Włochy, Hiszpania czy Wielka Brytania, gdzie podejmują pracę w sektorach takich jak budownictwo, opieka zdrowotna i technologie. Ten odpływ ludności ma bezpośredni wpływ na gospodarkę kraju, która traci wykwalifikowanych pracowników i boryka się z trudnościami w obsadzaniu wakatów w niektórych branżach. Jednocześnie całe rodziny zostają rozdzielone, ponieważ wielu emigrantów opuszcza Rumunię, pozostawiając bliskich. Oprócz emigracji zagranicznej zachodzą również zmiany wewnątrz kraju, podczas gdy duże miasta, takie jak Bukareszt, Kluż-Napoka i Timișoara, nadal przyciągają nowych mieszkańców ze względu na możliwości pracy i edukacji. Wiele obszarów wiejskich się wyludnia. Małe wioski tracą mieszkańców z roku na rok, co negatywnie wpływa nie tylko na lokalną gospodarkę, ale także na zachowanie tradycji i kultury. Kolejnym ważnym problemem jest starzenie się społeczeństwa. Z powodu mniejszej liczby młodych ludzi i spadającego wskaźnika urodzeń, populacja seniorów rośnie, co zwiększa zapotrzebowanie na usługi zdrowotne i opiekę społeczną. Może to w przyszłości stanowić poważne wyzwanie, ponieważ każde państwo potrzebuje aktywnej zawodowo populacji, aby wspierać swój rozwój. Pomimo tych trudności podejmowane są inicjatywy mające na celu zatrzymanie Rumunów w kraju, takie jak inwestycje w technologię, infrastrukturę i bardziej konkurencyjne wynagrodzenia. Jednak odwrócenie tego trendu migracyjnego pozostaje trudnym zadaniem, ponieważ różnice ekonomiczne między Rumunią a bogatszymi krajami Unii Europejskiej nadal są kluczowym czynnikiem dla tych, którzy szukają lepszego życia za granicą.
Rumunia to kraj, w którym większość populacji stanowią Rumuni, około 89% mieszkańców. Jednak w kraju żyje także wiele mniejszości narodowych, które od wieków współtworzą jego historię i kulturę. Największą grupą mniejszościową są Węgrzy, skoncentrowani głównie w regionie Siedmiogrodu, gdzie pielęgnują swoje tradycje, język i zwyczaje. Inną ważną społecznością są Niemcy, których liczba była znacznie większa w przeszłości. Przez stulecia Sasi siedmiogrodzcy odgrywali kluczową rolę w gospodarce i architekturze regionu, budując warowne miasta oraz kościoły, które do dziś są atrakcjami turystycznymi. Jednak po wojnach i okresie komunizmu wielu z nich wyemigrowało do Niemiec, co znacząco zmniejszyło ich obecność w kraju. Rumunia jest także domem dla największej społeczności Romów w Europie, stanowiącej około 3% populacji. To grupa o unikalnej kulturze, języku i tradycjach, ale jednocześnie borykająca się z wyzwaniami takimi jak trudności w integracji, ograniczony dostęp do edukacji i rynku pracy. Mimo tych przeszkód wpływ kultury romskiej jest widoczny w wielu aspektach rumuńskiego życia, szczególnie w muzyce i sztuce. Chociaż Rumunia jest krajem z dominującą grupą etniczną, to wielowiekowe współistnienie różnych narodowości miało duży wpływ na jej tożsamość. Każda społeczność pozostawiła po sobie ślad w kuchni, architekturze czy lokalnych zwyczajach, tworząc społeczeństwo ukształtowane przez różne kultury, które przez wieki przenikały te tereny. Na szczycie góry Muntele Gaina w Rumunii odbywa się jeden z najstarszych i najbardziej niezwykłych festiwali w kraju. Co roku w lipcu setki osób wspinają się na ten odległy szczyt, aby wziąć udział w Târgul de Fete, targu panien. Wydarzenie to wywodzi się z dawnej tradycji, według której rodzice przyprowadzali swoje niezamężne córki, aby mogły znaleźć męża. Jednak to spotkanie to nie tylko festyn. Przez wieki pełniło rolę swoistego rynku małżeńskiego, gdzie młodzi ludzie z różnych wiosek mieli okazję się poznać. Ponieważ góra leży na skrzyżowaniu dróg prowadzących do odizolowanych społeczności, stała się naturalnym miejscem spotkań dla aranżowanych małżeństw. Dla dziewcząt była to szansa na znalezienie kandydata na męża, dla młodych mężczyzn okazja do udowodnienia, że są gotowi założyć rodzinę. Tymczasem rodzice omawiali posagi, negocjowali sojusze, a wiele małżeństw było uzgadnianych na miejscu. Dawniej Târgul de Fete nie był jedynie festiwalem, ale często jedyną okazją, by poznać kogoś spoza własnej wioski. W czasach, gdy społeczności żyły w izolacji, a małżeństwa zazwyczaj zawierano między sąsiadami, to wydarzenie otwierało przed młodymi nowe perspektywy. Dla wielu rodzin dobre małżeństwo nie było tylko kwestią uczuć, często oznaczało wzmocnienie więzi i poprawę sytuacji materialnej dzieci. Dziś tradycja uległa zmianie. Festiwal wciąż się odbywa, ale ma teraz bardziej kulturalny i rozrywkowy charakter. Aranżowane małżeństwa ustąpiły miejsca występom zespołów folklorystycznych, tradycyjnym tańcom oraz wielkiemu targowi rzemiosła, gdzie można kupić ręcznie robione produkty, takie jak haftowane stroje, ceramikę czy rzeźbione drewniane przedmioty. Mimo że dawna praktyka łączenia par już nie obowiązuje, Târgul de Fete nadal przyciąga wielu uczestników. Zarówno turyści, jak i mieszkańcy okolicznych regionów wspinają się na górę nie tylko dla samej imprezy, ale także dla zapierających dech w piersiach widoków i wyjątkowej atmosfery świętowania. Festiwal stał się symbolem rumuńskiego dziedzictwa kulturowego, zachowując ducha tradycji, która rozpoczęła się wieki temu, ale potrafiła dostosować się do współczesnych czasów. Teraz porozmawiamy o atrakcjach turystycznych Rumunii. Bukareszt, stolica kraju, to doskonały przykład połączenia starego i nowoczesnego. Spacerując jego ulicami można zobaczyć zarówno drapacze chmur i budynki z czasów komunizmu, jak i eleganckie pałace z epoki monarchii. Wśród nich wyróżnia się Pałac Parlamentu, jeden z największych budynków administracyjnych na świecie, imponująca konstrukcja związana z rządami Nicolae Ceaușescu. W historycznym centrum miasta dzielnica Lipscani tętni życiem. Wąskie, brukowane uliczki są pełne kawiarni, barów i restauracji, tworząc wyjątkową atmosferę. Miłośnicy muzyki klasycznej nie mogą ominąć rumuńskiego Ateneu, którego imponująca fasada i luksusowe wnętrze czynią go jednym z najważniejszych miejsc kulturalnych w kraju. Poza stolicą jednym z najsłynniejszych miejsc w Rumunii jest Transylwania, gdzie znajduje się Zamek Bran, znany na całym świecie jako Zamek Drakuli. Przyciąga turystów chcących zanurzyć się w tajemniczości i legendach związanych z postacią Vlada Palownika. Chociaż nie ma dowodów na to, że rzeczywiście mieszkał w tym zamku, jego mroczna aura, wysokie wieże, ukryte przejścia i gotycki wygląd idealnie wpisują się w opowieści o najsłynniejszym wampirze w literaturze. Poza tajemniczą atmosferą, widok na otaczające zamek góry sprawia, że wizyta staje się jeszcze bardziej wyjątkowa. Dla miłośników przygód prawdziwą perłą jest droga Transfăgărășan, uznawana za jedną z najbardziej spektakularnych tras w Europie. Zbudowana w latach 70. XX wieku jako strategiczna trasa wojskowa, przecina Karpaty, oferując niezliczone serpentyny i zapierające dech w piersiach krajobrazy. Latem kierowcy i motocykliści z całego świata przemierzają jej kręte kilometry, podziwiając widoki lodowcowych jezior, tuneli wykutych w skale i gór sięgających chmur. Zimą śnieg całkowicie pokrywa trasę, czyniąc ją nieprzejezdną aż do nadejścia cieplejszych miesięcy. I na tym kończy się nasz film. Podziel się swoimi przemyśleniami na temat Rumunii w sekcji komentarzy. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić lajka. Twoje wsparcie jest dla nas bardzo ważne.